Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmę się tematem malowania ścian. Na początku przygotowuję ścianę pod malowanie. Przeglądam ją za pomocą lampy smugowej, nakładam poprawki i następnie je szlifuję. Do szlifowania poprawek używam szlifierki oscylacyjnej podłączonej do odkurzacza, tak aby za dużo nie pyliło. Ta ściana docelowo będzie w czarnym kolorze, dlatego muszę zrobić to bardzo dokładnie, bo im ciemniejszy kolor, tym widać więcej niedociągnięć. Gdy poprawki mam ogarnięte, to zabieram się za obklejenie sąsiadujących ścian oraz sufitu taśmą malarską. Jedna ze ścian sąsiadujących jest wykonana z cegiełki dekoracyjnej, no i tutaj muszę się naprawdę postarać przy obklejaniu. Dolną listwę przypodłogową obklejam w ten sposób, aby farba zaszła około trzech milimetrów na nią. Następnie zabieram się do zabezpieczenia podłogi. I tak wygląda finalnie przygotowana ściana pod malowanie. Żeby odcinka wyszła dobrze, to miejsca koło taśmy najpierw przemaluję białą farbą. Jak interesuje Cię, jak idealnie odciąć kolor, to zapraszam na mój kanał. Znajdziesz tam film o tej tematyce. Do odcięcia koloru przy ścianie z cegły oraz listwie przypodłogowej użyję metody z akrylem lekkim. A jak chcesz się dowiedzieć, jak dobrze położyć akryl, to zachęcam do subskrypcji kanału. Będzie to temat kolejnego odcinka. No i nadszedł czas na przygotowanie farby. Najpierw ją wstępnie przemieszam. Farby w tych czasach są dosyć zanieczyszczone. Ja nie chcę mieć syfów na ścianie, dlatego przelewam ją przez sitko.
Jak farbę mam przelaną, to mieszam ją ponownie. Tak przygotowaną farbę wlewam sobie do kuwety. No i teraz czas, aby przygotować sobie wałek. Wałek zawsze lekko zwilżam wodą, tak aby nie był suchy. No i czas zacząć malowanie. No i standardowo zaczynam od malowania odcinek małym wałkiem. Przy malowaniu odcinek zwracam uwagę, aby na farbie nie było żadnych zgrubień. Potem trochę trudno to zgubić. W miejscach trudno dostępnych wspomagam się małym pędzlem. A tak wygląda ściana przygotowana pod malowanie z dużego wałka. No i zaczynam malować dużym wałkiem. Namoczony wałek farbą zawsze przykładam mniej więcej na środku ściany, jeśli chodzi o kierunek góra-dół. W miarę możliwości do malowania dużym wałkiem zawsze oświetlam ścianę lampą smugową. Jeśli chodzi o technikę malowania, to po pierwsze nie dociskam za mocno wałka, a po drugie nie dopuszczam do tego, aby był suchy. Jeśli interesuje Cię, ile kosztuje malowanie, to odwiedź opis, tam na bieżąco będę aktualizował cenę. No i fajnie, pierwszy raz mamy pomalowane. Odcinki może nie wyglądają za rewelacyjnie, ale na drugi raz na pewno będzie lepiej.
Gdy farba lekko przeschła, ja zazwyczaj czekam około dwóch do trzech godzin, w zależności od warunków, jakie panują w pomieszczeniu, to zabieram się za drugie malowanie. Przy malowaniu dużym wałkiem cały czas kontroluję, aby struktura wychodziła jednolita oraz trzymam równe tempo. Zachęcam do pisania komentarzy. Jeśli macie jakieś pytania, to również śmiało pytajcie. No i ściana pomalowana. Czas na odklejenie taśmy. Ja taśmę zrywam od razu po drugim malowaniu. Moim zdaniem efekt wyszedł wyśmienicie. Pokażę Wam jeszcze z bliska miejsca odcinek. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze, nawet z bliska. Gdzieś coś chlapnęło, ale to szczegół. Jeśli film Ci się spodobał, to zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. A tak wygląda odcięcie na listwie przypodłogowej. Również wygląda bardzo dobrze. Niestety w tym odcinku to już wszystko. Także cześć i do następnego odcinka.